Siemanko, z tej strony The Special Effects, witam was na drugim openingu zdrapek. Dzisiaj mamy do zdrapania dwa razy Zodiak oraz jedną pisankę. No więc zacznijmy. Pierwszą zdrapiemy Zodiaka. 100 tysięcy złotych. 50. 100 tysięcy. 50 i z tego nic nie ma, zobaczymy z bonusu. Jeszcze. No i nic nie ma. Ok, przejdźmy do następnej zdrapki. 2 złote. 2 złote. Może chociaż ta zdrapka się zwróci. Nie, jednak nie. 100 tysięcy, 100 tysięcy, 10. Czy łatwo się pomylić? Dobra, i tutaj. I mamy raka. Czyli wygraliśmy 2 złote w tej. Ok, to odkładamy na bok. Pisanka, ok. Dwa razy tulipan. No i tutaj też nic nie ma wygranej. Ok, dobra. W końcu będziecie mieli bilans wygranych i przegranych. Ok. Jeżeli wam się podoba, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie.